E, możemy dzisiaj zacząć od Rush Warriora. W końcu nerfy nadchodzą, więc nie ma co za bardzo ogrywać zbyt wielu deków.
Śmiercioskrzydły!
Aczkolwiek można zobaczyć, co tam ciekawego na standardzie gra. <clears throat> Tempo Rogue, Control Priest.
Do piekła!
Control Priest. Okej.
Na potęgę chaosu!
Siemaneczko. A co my tu mamy? Mamy early game, mamy sprawność. W sumie tak się zastanawiam, czy sprawność to jest dobra opcja na rękę startową? Wydaje mi się, że nie do końca. Wydaje mi się, że dobrze mi się wydaje, bo to jedna z najgorszych kart na ręce startowej. Ale reszta może być. Lekcja siekania, co ciekawe, jest najlepsza. I szkolny rozrabiaka. Seriously? No tego bym się trochę nie spodziewał. Ale cóż. Ale cóż. Nikt nie przewidzi wyroków. Nadrządca Runtrek niech będzie. Bo tu będziemy mieć trochę ziomeczków. Czy wy, kurde, kumacie, że dzisiaj jest pierwszy dzień ładnej pogody, a ja już mam odcisk na stopie i se łeb spaliłem. No po prostu sierota. Eee... No zagram to też. Zresztą kurde, zagranie tego trochę blokuje mi tych. To nie jest jakieś super fajne. Tylko przydałoby się dobrać coś na trzecią turę. Okej, kuleczka. Dobry wieczór, dobry wieczór. Okej, ho. O, co to jest? Jakieś żyjątko. Czat, ile jest dni od dzisiaj do czerwca? Bo trapiło mnie to pytanie i okazało się, że jestem tak głupi, że nie potrafię sobie policzyć. Więc i, i, ile od dzisiejszego dnia do czerwca jest dni? Jakby mi ktoś napisał. Pójdziemy po tego w czwartej turze. Po to, żeby piątej zagrać tego. No dobra, niech będzie. Esencja zaklinaczki. Z moich obliczeń wynika, że dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa i trzy godziny. Dobra, czyli dobrze policzyłem. Czyli to się po prostu liczy dni i ilość dni w maju, która została, tak? Nie trzeba dodawać aktualnego dnia i jeszcze jednego z czerwca. Takie wnioski chodziły im po głowie.
Plomba, plomba. I graj. Ojejku, no tak, ja dobrałem piratów i dobra... O, ale Lipton. Deltę trzeba wyznaczyć. Kurde, ten... Jak to się nazywało? Yy, to takie na studiach. Macierz? Nie, nie macierz. Yy, całkę, o, całkę. Dobry wieczór, dobry wieczór. Więcej kart. Więcej kart.
Co oni mi uczynili?
Coś złego zapewne. Do nauk. O, to jest dobre. Może zagra, to zagramy tego. Kurde, no. Karty w ukryciu są trochę bez sensu. No dobieraj, dobieraj.
Czas działa na moją niekorzyść.
Mhm. Rokara. Raczej nie Rokara, raczej ten wariat. No i graj.
Gotowe.
Zawsze możesz skorzystać z przekształcenia Laplace'a do obliczenia, ile dni zostało do maja. Nie, no to ch chyba nie będę aż tak drastycznie drastycznych środków używał. Po co ja to mam ciągle otwarte? Weźmy sobie to, zapiszmy na pulpicie. Zamknijmy. Grim Strike. No niech będzie. No i co dalej, gościu? Nic.
Nikt mi nie przeszkodzi.
No i graj, typie. Też trochę przesadziłem, bo jak on mi to w sumie zabije, to jest parę kart na ręce. Trochę przyps. Tu, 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 tu.
Prawdziwe.
Dobry wieczór, panie doktorze Paradoksie.
Cenia.
Mhm. That's all? Nie, to nie, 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 nie all.
Więcej już nie.
Bardzo, bardzo, bardzo niedobrze.
Nasze wezwanie do boju! Nikt nie przeszkodzi.
Graj, ziomciu, poziomciu. Jeszcze dobieranko. No.
Mam za dużo kart.
The fuck?
Zimna, brutalna walka.
Zimna i brutalna walka. Siemanderko, siemanderko. Wybuch Apexu.
Uznaj to za wizytę domową.
A, crap. Seriously.
Działa na moją niekorzyść.
No we, no typie, nie przedłużaj, kuźwa.
Chcę się dobrze bawić! Nie musi być długo. Chcę się dobrze bawić! Nie musi być, nie musi być długo. Chcę się dobrze bawić! Nie musi być długo.
To jest ice bariera pewnie. No, no ale ogólnie to ciężko będzie to wygrać raczej. Okej. Flimstraki. No, kończ, chłopie. A, sorry. Alex chyba najbardziej.
Dobra robota, intruzie.
To ja mogę z tego dobrać. Ale to żeby to miało sens, to ja bym musiał Hero Power klepnąć. Dobra.
Życia rozpoczyna się.
Nie kombinujmy, zróbmy tak. Nie graj, typie. Będzie film o sekretnym questie? Pewnie będzie. Mhm.
Stare kości ciągle w ruchu.
Problem tylko jest taki, że ja ginę od maski Ketuna. Tak czy siak. Albo od Fireballa po prostu.
Powstańcie, wojownicy zamarzniętych pustkowi!
I co teraz będzie piętnaście minut rzucał karty po to, żeby mnie zabić na końcu Fireballem.
Według moich kalkulacji musisz nieco ochłonąć.
No jebany kurwa debil.
Oto koniec wszech rzeczy!
No cóż. No cóż, bywa.
Śmiercioskrzydły!
Śmiercioskrzydły.
Ejna!
Prosisz się o lanie.
Spójrz tylko na potęgę chaosu!
Co my z tego zostawiamy? Myślę, że zostawimy tylko jedyneczkę. Dzień dobry, dzień dobry. Rozgrywająca i dwa wstępy do atletyki. Plus ziombel. No, Rokara niech będzie. Tego zagramy w trzeciej i będzie imbastycznie. Siemaneczko. Mhm.
Rokara teraz zagrana na stół raczej średnio, ale to zagrane w trzeciej turze, jeżeli on teraz zagra jakąś kreaturkę, jest imbastyczne. No nie zagrał niestety. Ale spoko, zrobimy sobie tak.
Przypiszesz.
I graj. I po cichu będziemy liczyli, że tutaj się uda dwóch takich zagrać. No nie udało się. A propos pomysłów, o które wczoraj pytałeś, może jakiś stream charytatywny? Nope. Nie za specjalnie mi się to widzi.
Wyzywam cię na Magorę!
Graj. No daj jakiegoś stronniczka. No, wspaniale.
Nie mogą przerwać mojej pracy!
Graj. Trochę pasywna ręka. Tak odrobinkę. Ciutkę, ciutkę. Better, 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 better.
Nawałnica smaku! Nefarian nie żyje! Nasze wezwanie do boju! Nie jestem za młoda na...
Zrobimy tak, zrobimy tak i zrobimy tak. Bufujemy sobie tego jeszcze typa. Nie wiem, czy lepiej było zbufować tego, czy ją, ale obydwie jednostki są spoko. On musi bardziej zabić to, tak myślę, niż to. A jednak zdecydował się na zabicie tego. Okej. Make sense.
Nawałnica
No ale to nie oberwało, to też jest dosyć istotne.
Broń dla mojego pana!
Giń, szczurze lądowy!
Stare kości ciągle w ruchu.
Stare kości, stary druhu.
Się dobrze bawi! Nie musi być długo! Chcę się dobrze bawić! Nie musi być długo!
Zastanawiam się, do czego nawiązuję, to chcę się dobrze bawić i nie musi być długo, ale może tylko ja mam jakieś takie koślawe myśli w głowie. Dobra, róbmy tak.
Każdy się boi swojej paranoi. Sparam się mną.
Chyba chodzi o to, że jest jeden jeden i umiera. No może, może i tak. Naprawdę on dostał taką rzecz. Świetnie. Po prostu świetnie.
No to Nikt nie przeszkodzi.
Graj, typie, graj. Przebrzmiały streamer gra w martwą grę. Znaczy przebrzmiały.
Hmm.
Taki, który stracił aktualność. Okej. No i teraz powiedz, po co to napisałeś? Znaczy, po co to pewnie, to się domyślam, tylko jaki to ma cel? To chcesz mnie z tym zdenerwować? Czy pospamować na czacie krapem? Jaha.
Ciesz się ostatnimi chwilami.
Wypasik. Pewnie nie dobiorę Samuro. To może być, jak najbardziej. To mi nic nie daje. Zagrajmy takiego wariata.
Nikt mi nie przeszkodzi.
I lećmy w gościa. Cześć, Dageo. Of course, of course. Księga nadziei. Okej. Wypasik. Dobra, dawaj tą lekcję siekania. Rokara. Mi totalnie niczego nie daje. Crab Rider. Też niestety nie daje mi zbyt wiele.
Niesamowite widowisko! Jak ci się podoba?
Chcę się dobrze bawić! Nie musi być długo! Nie musi być!
Nikt nie przeszkodzi.
Zróbmy tak. Nie lepiej było najpierw zagrać gościa za pięć, potem wyciągarkę zrywów? Możliwe. Udało mi się nagrać końcówkę ustawki, jak zająłem pierwsze miejsce kolco z wieżami. W ostatniej rundzie typ nie zabił mi nawet jednej jednostki. Chcesz zobaczyć nagranie, jak powinno się nimi grać? Nie, dziękuję. Mhm. Świetnie. Naprawdę świetnie, Mesja. O. Jeszcze lepiej.
Kończy mi się czas.
Na serio nie mam żadnego zrywu na łapie. Hmm.
Wyzywam cię na Magorę!
Zróbmy tak. Bo jak ma bufy plus cztery plus cztery, to te drzewa się zrobią trochę duże.
Co tu robić?
Fajnie ten młotek wygląda. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. Equality. Te bojowniczki nie mają u mnie zbyt dobre, raczej zbyt dużo szczęścia.
Jak można streamować z telefonu? Stream Element sobie ściągnie na telefon.
Oto koniec trzech rzeczy.
No, fajnie, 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 fajnie. Fajnie, fajnie.